Cześć. Ósmy dzień września dwa tysiące dziewiętnastego. Skora kończyć lieto. Zbiory tegoroczne na stole, ale głównym punktem dzisiejszego dnia będzie bieganie. W Lubartowie organizowany jest szósty półmaraton bez granic się nazywa. No i będę w nim za trzy godziny startował. Samo południe. Pomidory czarne, pomidory czerwone, ostre papryczki, jeszcze tylko kawka i do Lubartowa odebrać pakiet startowy, rozgrzewka i jedziemy. Będzie dzisiaj atak na rekord życiowy, czyli postaram się, jak wszystko dobrze pójdzie, złamać magiczną granicę dwóch godzin w półmaratonie. Na razie. Urokliwe miasteczko Lubartów, dwadzieścia pięć kilometrów na północ od Lublina. Rynek. Jest godzina po trzynastej. Daje się odebrać pakiet startowy. Pogoda może być. Zobaczymy. O, słychać już w oddali strefę mety. Tu gdzieś w ośrodku kultury ma, mają te pakiety. O, tam coś jest rozdawać. No. O, tu jest strefa mety. Idziemy. Na razie. Mamy już siateczkę śliczną. Zaraz z pomocą kibiców zrobimy rozpakowywanie. Tu gustowny budynek Urzędu Miasta w Lubartowie. Cudeńko po prostu. Kibiców o trzymanie kamery, tylko nie zasłanianie.
Koszulka techniczna X L K. O taka o. Dobra. Numer z chipem. I butelka wody. I tyle. Nie ma żadnych reklam, nie ma żadnych kuponów, nie ma żadnych talonów. Skromny pakiet, ale torba fajna, będzie na zakupy. Jak nie zginie gdzieś po drodze. Dobra, idziemy pospacerować po tym gustownym, pięknym mieście Lubartowa. Półtorej godziny do startu. Leniwie czas płynie. Fontanna tryska. Lody smakują w miłym towarzystwie. Przygotowania przedstartowe.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Przed biegiem głównym odbędzie się bieg charytatywny. Właśnie startuje
Powolutku biegniemy, nie ścigamy się, razem biegniemy. Powolutku, każdy jak może. Troszkę wolniej, na wózkach też, razem wszyscy.
bieg integracyjny.
Nieważne ile masz lat, nieważne jak tam twoje zdrowie. Ważne, że jesteś tutaj z nami. Chodźcie, chodźcie do nas. Bieg bez granic. Bez
Poszli, poszli. Piękny urząd miasta. Cudek.
Przed nami dziesiąty kilometr. Na piątym w mieście było, zapomniałem się ten zameldować. Tu będzie woda, punkt pomiaru, tempo pięć trzydzieści sześć, na początku było pięć trzydzieści dwa, potem spadło do pięć pięćdziesiąt, bo to w mieście pod górę, teraz już jest. Ci, co kończyli sześć kilometrów, zakończyli, sami półmaratończycy biegną. Dobrze jest. O, tu będzie pomiar czasu pośredni. I zaraz woda. pięć trzydzieści tempo, dobrze jest. piętnasty kilometr będzie wodopój. Tempo na granicy przyzwoitości pięć trzydzieści dziewięć. Tam było trochę z górki, to nawet było pięć dwadzieścia parę, a ostatnie pięć pięćdziesiąt. Zobaczymy. Ale pewnie się nie uda, bo na koniec będzie pod górkę. Ale zobaczymy. Woda, woda. Ja chcę wypić wodę. Piękny pałac w Lubartowie, siedziba starostwa. A tu znowu nie wyszło. Dwie minuty do czasu, pół kilometra, z minuty kilometra. Podziwiajmy zabytki zatem.
Paweł, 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 Paweł! Ten cały czas, chłopie. Dzięki.
Dzięki.
Dzień po biegu. Piękny medal. Naprawdę bardzo ładny, jeden z ładniejszych, jakie wybiegałem do tej pory. Gratulacje serdeczne dla organizatorów, jak również gratulacje za sprawne przeprowadzenie tego biegu, bo generalnie do niczego nie można się było ze spraw organizacyjnych przyczepić. No może poza godziną, bo piętnasta godzina to nie jest moja ulubiona pora na bieganie, ale widocznie są jakieś powody do tego, żeby o takiej godzinie biegać. Miejsce sto pięćdziesiąte trzecie, czas dwie godziny, minuta trzydzieści siedem sekund, czyli zabrakło półtorej minuty do dwóch godzin. Pierwsza rundka sześciokilometrowa chyba ciut za szybko, w tempie pięć trzydzieści dwa. Być może to się odbiło na wyniku. Później trochę, trochę wolniej, później znowu trochę szybciej, trochę wolniej. No i ostatnie trzy kilometry, dwa w zasadzie było lekko pod górkę, a potem mocniej pod górkę. No i tam właśnie zgubiłem te, te półtorej minuty, które zabrakło do dwóch godzin. Może uda się następnym razem. Pa.